Na jakiej pozycji gra Rafał Maluchnik? Rozgrywający czy przyjmujący? Jak myślicie?
Rozgrywający.
Tak jest, tak, nasz kapitan.
Znowu jest wysoka piłka. Gdzie kierujemy? To proste. No i właśnie, to proste, Asekura, przerzut, wszystko znamy. Skedi jest, na wiciu przerzut, jest. Dokładna środek, słup, jest. Wszystko wiemy, dalej.
Dawaj, dawaj, dawaj! Anioły! Toruń!
Nie no, pewnie bardzo fajna nagroda, chyba najlepsza, jaka mi się zdarzyła dotychczas w moim życiu, także to dodatkowy smak, ale najważniejsze wygrane. Nasze założenia wykonaliśmy w 100%. Na pewno zagraliśmy swoją twardą siatkówkę przede wszystkim, nie wstrzymywaliśmy tej ręki i na zagrywce, i w ataku. Z taką drużyną jak Wilczyn musimy grać na pełni naszych możliwości. Wydaje mi się, że to wykonaliśmy i cieszymy się 3-0 z Wilczynem. Kolejne punkty w tabeli, teraz skupiamy się już w pełni na półfinałach.
Myślę, że potrzebowaliśmy takiego meczu u siebie, bo ostatnio czy z Międzyrzeczem straciliśmy punkt, czy z Poznaniem seta, ale od Żagania zaczyna naprawdę to fajnie wyglądać. Już nie patrzę na sety, że wygraliśmy po 3-0, ale bardziej patrzę na atmosferę na boisku, na naszą grę, jak to wygląda, ile popełniamy błędów, jak niewymuszonych prostych błędów. Naprawdę jakby cieszy oko, patrząc na to i jestem bardzo zadowolony, że od 2 tygodni tak z czystym sercem mogę powiedzieć, że ta gra zaczyna wyglądać tak, jak powinna.